Dzisiaj wraz z Tibiantis Online mamy dla was pewien błąd w Tibii, który istnieje od bardzo dawna, prawdopodobnie od Tibii sześć zero. Nie jest on szkodliwy, więc raczej będzie to błąd ciekawostka. W mieście Thais spotkać możemy N P C Aruda. Jest ona złodziejką i dosłownie potrafi okraść gracza. Możemy rozmawiać o niej z wieloma N P C w Thais i zazwyczaj mają oni o niej jakieś zdanie. Ciekawe jest to, że znaleziono błąd przy rozmowach u niektórych N P C w silniku, który wyciekł paręnaście lat temu. Turvi, Topsy i Oswald posiadają w swojej linii dialogowej literówkę i nie odpowiadali oni na temat Arudy. Wystarczyło jednak napisać Ardua, by wyrazili o niej swoją opinię. Co ciekawe, obecnie w Tibii Oswald reaguje już poprawnie na imię Arudy i nazywa ją małą czarownicą. Gdy jednak zagadamy do Turvi i Topsiego, okazuje się, że tamta literówka wciąż istnieje. Będąc przy temacie literówek, to wspomnę też o N P C Edowir. Posiada on ogromną wiedzę o Tibii i chętnie się nią dzieli z Tibijczykami. Opowiedzieć nam on też może o różnych pierścieniach, które występują w Tibii, jednak aby o nie zapytać, musimy wpisać ich nazwę bez spacji między słowami. Na przykład pytając o Sword Ring, musimy napisać Sword Ring razem. To samo tyczy się pozostałych ringów. Mówiąc o tym N P C, to wspomnę, że możemy go również zapytać o Shielding Amulet. O dziwo, odpowiada nam on opisem danego amuletu. Ja jeszcze takiego w Tibii nie spotkałem, ale kto wie, co jeszcze skrywa przed nami Tibia. Pozdro i do zobaczenia na tibijskich szlakach.